Dobry wieczór, godzina 19 wybiła, więc zaczynamy Moment AHA z Kapcewicz. Kochani, bardzo się cieszę, że po raz kolejny spotykamy się, bo Moment AHA to taki przystanek stop dla mnie, ale przede wszystkim robię go też dla Was, żebyście mogli sobie zrealizować. Oj, coś tutaj nie działa, nie działa, nie działa. Czekajcie. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie słychać. Zaczniemy chyba jeszcze raz.